Jesteśmy z trenerem Krzysztofem Zalewskim po meczu hokejowym, można powiedzieć, 6-4 wygrana Jagiellonii Białystok w spotkaniu z UKS SMS Łódź. No i na początek poprosiłbym o komentarz do tego meczu. Co można powiedzieć po takim spotkaniu?
Trzeba być zadowolonym, bo zdobyliśmy 3 punkty dzisiaj. To było naszym celem nadrzędnym, żeby zespół przełamał się po dwóch porażkach. Udało nam się to zrobić i trzeba chłopakom pogratulować. Strzelania było dużo z dwóch stron. No taka jest piłka juniorska. Chyba lepiej, żeby było 6-4 niż 1-0. Na pewno przeanalizujemy to spotkanie, gdzieś będziemy szukać dobrych stron, złych stron, gdzie te błędy popełnialiśmy, ale mówię, najważniejsze z dzisiejszego meczu to to, że zdobyliśmy 3 punkty.
Oczywiście, tak jak pan mówi, 6-4 zawsze lepiej niż 1-0. Ja tutaj widzę wiele analogii z meczem wczorajszym rezerw. No bo tak, 3-1 do przerwy, wynik końcowy łącznie 10 bramek, wczoraj też 10, tylko że tam 8-2. No i występ zawodnika, jednego szczególnie zasłużył chyba na wyróżnienie. Wczoraj Hubert Karpiński 5 goli, dzisiaj w meczu pana drużyny Radek Zyśk hat-trick.
Tak, Radek strzelił hat-tricka, ale myślę, że to cały zespół dzisiaj zasłużył na to, na gratulacje. Cieszy to, że tych sytuacji dużo stworzyliśmy. Mniej cieszy, że przeciwnik też dużo tych sytuacji stworzył, ale koniec końców zwycięstwo zostaje w Białymstoku.
Chciałem zapytać o zmiany, bowiem dzisiaj trafił pan ewidentnie ze zmianami. Tak jak wspomniałem, hat-trick Radka Zyśka, do tego jedną bramkę dołożył Seba Dąbrowski jeszcze w pierwszej połowie, a później strzelali zmiennicy Mateusz Baranowski i Aleks Protaziuk. No, tak jak mówię, trafił pan dzisiaj ze zmianami w spotkaniu.
No tak, ta potrójna zmiana, którą zrobiliśmy, na pewno dzisiaj bardzo, bardzo pomogła i bramki, i asysty, także dobrze, że chłopacy od razu jak gdyby ponieśli drużynę do kolejnych bramek.
No i już na sam koniec o reakcję chciałem zapytać. 3-0 prowadzimy i oddajemy inicjatywę. Rywal dochodzi nas na jedną bramkę. Później, tak jak mówię, tuż po wznowieniu drugiej połowy bramka kontaktowa na 3-2. Znowu strzelamy gole i znowu rywal znajduje się w sytuacjach pod naszą bramką, strzela gole. To też jest chyba jakiś aspekt, nad którym trzeba popracować.
Na pewno tak. Tutaj przy prowadzeniu 3-0 mieliśmy znakomitą sytuację, żeby strzelić czwartą bramkę. Gdzieś rywal złapał oddech, bramka na 3-1. No, zupełnie niepotrzebna ta bramka.
Na początku drugiej połowy ze stałego fragmentu z autu nie powinniśmy tak tracić bramek, ale tu zespół bardzo dobrze zareagował, bo po tej stracie drugiej bramki przy wyniku 3-2 to my przejęliśmy zdecydowanie inicjatywę i jak gdyby od tego momentu, mimo tych strat tam kolejnych bramek, to jednak ten mecz kontrolowaliśmy.
Jesteśmy z Radkiem Zyśkiem, autorem hat-tricka w dzisiejszym spotkaniu 6-4 wygrana z UKS SMS Łódź. Po pierwsze gratulacje, a po drugie jakie to uczucie? No nie co dzień zdobywa się 3 bramki w jednym spotkaniu.
Dziękuję. No tak, ważne trzy bramki, no ale no liczą się trzy punkty. No, ostatnio mieliśmy dwa ciężkie mecze, no tak jak z Krakowem, no przegrywamy 2-0. Znaczy wygrywamy 2-0, przegrywamy 3-2, no teraz było też <laughs> ciężko przy 3-0. No ale no ważne, że z tego wybrnęliśmy i liczą się trzy punkty.
3-0 prowadziliście już w 28 minucie, jeżeli mnie pamięć nie myli, a potem wydaje mi się, że trochę oddaliście inicjatywę, pozwoliliście rywalowi dojść was na jedną bramkę, bo tuż po wznowieniu drugiej połowy było już tylko 3-2.
Tak, wydaje mi się, że trochę osiedliśmy na laurach. No SMS nie poddał się, zaatakował nas mocniej, no i straciliśmy głupią bramkę, bo tam ktoś nie pokrył. No i poszło trochę gorzej. No.
Mówiąc tak trochę pół żartem, pół serio, dzisiaj 10 bramek, wczoraj 10 bramek w meczu rezerw, Hubert Karpiński 5 goli wczoraj, ty 3 gole dzisiaj. Jakoś się konsultowaliście, brałeś z niego jakiś przykład, rozmawialiście przed tym spotkaniem?
Trochę rozmawialiśmy, no. <laughs> No Hubert, no nie widziałem tego meczu, ale gratulacje za 5 bramek, bo nie codziennie się strzela 5 bramek. No wydaje mi się, że 3 bramki też nie jest najgorzej.
Myślę, że nawet jest bardzo dobrze. Jeżeli dobrze kojarzę, to teraz masz łącznie 6 goli w klasyfikacji strzelców. Jesteś tam w czołówce. Myślisz, że możesz realnie powalczyć o miano tego najskuteczniejszego zawodnika w tym sezonie?
Tak, no zawsze są szanse, no tak samo jak rok temu Pogoń walczyła o Mistrza Polski, no. Po pierwszej rundzie byli tam przy spadku, a później kolejna runda i zdobyli Mistrza Polski, to tak samo tu się będzie działo.
No i już na sam koniec, nie trzymam cię dłużej, bo marzniemy tutaj przy elewatorskiej, a ty zwłaszcza. Wskoczycie dzięki temu zwycięstwu, jeżeli dobrze tam widziałem, okolice czwartego, piątego miejsca. No, idzie wam w tym sezonie, krótko mówiąc.
No tak, no, ale no straciliśmy głupio punkty. Powinniśmy być wyżej, ale nie jest najgorzej.
W takim razie życzę tego, żeby po następnym meczu było jeszcze wyżej.
Dziękuję bardzo.